Cześć, witajcie, jestem Myszon, a to kolejny odcinek, no właśnie z czego? Ten odcinek jest z mapy Cake Defense, to jest naprawdę kozacka mapa, polecam zagrać, będzie link do pobrania w opisie. No i na czym polega ta mapa? To jest arena do walki, są to różne poziomy, chyba jest ich z dwanaście albo jedenaście, nie pamiętam, ale na pewno wiem, że tu są różne moby, spawnują, spawnują się w zależności jaki to jest poziom. Mamy szkielety, zombie i pająki, może też być razy dwa. Ale to jest najważniejsze, że po bokach jest lawa, więc może być czasami ciężko. No i słuchajcie, nie mam miecza, nie mam niczego, ale za to mam skin Steve'a, więc <laughs> może być bardzo ciężko, ale dobra, zaczynajmy. Pierwszy poziom, co tu będzie? Oczywiście zombie. Możliwe, że sobie poradzę. Albo zginę i będziecie mieć z tego bekę. Dobra, więc ten poziom <clears throat> trzeba przeczekać, aż z góry nie spadną rzeczy. To jakiś miecz, zbroje, jedzenie. Już mi się głód kończy. A, i ta mapa jest y, zrobiona przez Disco, on już dawno nie nagrywa. Ta mapa powstała bodajże na beta jeden osiem, więc jest trochę stara już. Ale przynajmniej dobrze, że działa. No i tu powoli, powoli tracę dużo głodu. Nie wiem, taka fala trwa gdzieś około, nie wiem, półtorej minuty. Ale, ale to nie oznacza, że moby po niej znikają. E, nie, wręcz przeciwnie, te moby zostają i trzeba je pokonać. O! I sypie się teraz rzecz. Jest, mam jakieś jedzenie. O, i diamentowy miecz, jest, dobra. Może się uda? O, dostałem, boli. Dobra. Ile... <clears throat> Kurczę, mam mało jedzenia, a mi trochę głodu spadło, no. Prawie cały. Dobra, jedzmy sobie. Zjemy zgniłe mięso. Dobra, mamy diamentowy miecz, złote jabłko, diamentowe buty i skórzaną czapkę. Trochę zgniłego mięsa. Dobra, to sobie poczekamy, aż mi się życie zregeneruje. No i dobra, już się zregenerowało. Zostało mi piętnaście sekund, nie, dziesięć. Okej, to zaczynajmy kolejną falę. Nie wiem, czy to chyba będą szkielety albo pająki, ale nie przedłużając, ciekawie co będzie. Uwaga. Tak, szkielety. Naprawdę nie lubię ich. To jest najgorsze, co może być na tej mapie. Ale jeden taki plus, że same mogą się zestrzelić. Albo mnie mogą zestrzelić. To jest złe.
Fuck. Nie. Nie. Kurde. No. Jak mówiłem, jest naprawdę ciężko. Dobra. Nie, zachowam to złote jabłko na... Dobra, na teraz. Jedzmy szybko. Gin, gin. Idź stąd. Nie. Zdychaj. Albo ja zaraz zdychnę. A mówiłem, jest naprawdę ciężko i... Jak, jak są emocje, nie ma jak podczas wyścigu łodzi podwodnych. Fuck, nie. Nie. Pół serduszka. Jeszcze stąd, nie. Dawaj życie, szybko. Życie. Regeneruj się, potrzebuję cię. Dobra, tam są rzeczy, ale zabiją mnie. O nie. I... O, to to wszyscy? Tak. Uff, naprawdę było ciężko. Dobra. Nie ma tu. Przynajmniej mam żelazną klatę. I mam rybę. Dobra, więc naprawdę było ciężko. Dobra, to teraz pewnie będą pająki albo zombie razy dwa, ale na razie poczekam, aż mi się życie zregeneruje. I jeszcze ochłonę, bo naprawdę to było ciężkie, musicie mi przyznać. Sobie odłożę tu. Och. Dobra, no to już zaczynam. Mam piąty poziom i tak to mi się nie przyda, ale dobra. Ciekawie co... Pająki. Wiedziałem. I to jest ciekawe, że tu jest światło. I jest taka szansa, że jakiś nie będzie chciał mnie zaatakować. Co jest? Nie spawnują się? O, dobra, już się spawnują. No i też tu jest y, ogień, więc mogą się podpalać. To jest całkiem fajne. Jakoś nie jest ciężko. Myślałem, że będzie ciężej, ale... Grałem w tą mapę już y, wcześniej, chyba tydzień temu. No i wiem, że będą chyba jeszcze dwa albo trzy momenty, gdzie prawie zginę. Dobra. Nie no, ale czemu taka słaba ta fala? Myślałem, że będzie o wiele trudniejsza, ale dobra. O, idzie. O. No i do lawy.
Tak szybko? Dobra. Co tu mamy? Diamentowe spodnie trochę łatwo, ale w sumie to może mi się przydać zaraz, jeśli będzie typu dwa razy szkielety albo coś innego. Okej, co mamy następne? Nie, tylko nie to. Ach, nie, tego to ja naprawdę nie lubię. To jest takie z... Ta fala też jest trudna, ale nie wiem czy... Dobra, z... Nie. Dobra, idźcie mi stąd, cicho. Zdychać, zdychać, zdychać. Nie, idź. Idź stąd. Do lawy. Dobra, mam pięć serduszek, jest źle. Dobra, tu mi jest szkielet. Dwa. Trzy. Nie. O, koniec poziomu. Jedzonko na szczęście. O, dobra, strzelam się. Kto wygra? Dobra, zdychać. Ginąć mi tutaj. <clears throat> A co by tutaj dużo pewien więcej powiedzieć o tej mapie? Ona jest zbudowana z czerwonego proszku. Wszystko. Te wszystkie kable, mechanizmy to jest wszystko z czerwonego proszku, więc żeby nie było, że ktoś będzie pisał, że to jest z command bloków. Ale dobra, jakoś nie jest za trudno. Myślałem, że będzie trudniej. Szkoda, że nie mam łuku, no bo mam kilka strzał. Dobra, co będzie kolejne? <clears throat> Kolejne? A tu już zombie jest. Czy to są razy dwa? Nie. Jeden. Dobra, muszę uważać, bo zaraz <clears throat> zbiją mi połowę życia. A, i ten odcinek jest specjalny z okazji trzystu subskrypcji. Początkowo miałem zrobić na dwieście pięćdziesiąt, ale zapomniałem, wybaczcie mi. Ale przynajmniej z tego taki plus, że od tego czasu ulepszyłem mocno moje filmy, co zwłaszcza widać. <clears throat> No i teraz myślę, że gdybym taki film zrobił z tej mapy, załóżmy kilka miesięcy temu, gdy na przykład miałem te już dwieście pięćdziesiąt subskrypcji, to na pewno byłby dwa albo trzy razy ten odcinek gorszy niż teraz.
A propos jeszcze odcinków, bo jak pamiętacie, jak wcześniej robiłem odcinek z budowania na survivalu, to jednak ten odcinek, szczerze mówiąc, nie wyszedł mi tak, jak chciałem, no i powiem krótko i na temat. Będę jeszcze raz to nagrywał, ale tym razem to będzie dużo krótsze. Będzie dużo bardziej dopracowane, w szczególności brakowało mi w tym odcinku muzyki, ścieżek dźwiękowych tak zwanych. No i też trochę tam musiałem dużo improwizować, no bo coś mi tam nie wyszło. Jakieś pomieszczenie było tam, gdzie akurat nie powinno być, w sensie, że przeszkadzało mi. No i trochę tam poprzedłużało się, że aż trwało y, pół godziny. Więc dlatego jeszcze raz to będę nagrywać bez tych wszystkich błędów, z poprawkami. O nie, dwa razy w... nie, nie, to jest chyba jeden razy wszystko, ale dobra. I taki odcinek byłby dużo lepszy. Też od tego czasu trochę więcej wiem na temat algorytmu YouTube'a, więc by się to lepiej pozycjonowało w wyszukiwarce. Ale najważniejsze jest poprawienie tych wszystkich błędów. Więc tu więcej powiedzieć o tych odcinkach. Naprawdę bardzo mi jest głupio, że często mówiłem, że będzie w przyszłym tygodniu, w sobotę rano odcinek, a jednak nie było. Ale też musiałem naprawdę dużo poświęcić czasu, żeby to wszystko dopracować. I też musiałem trochę wymyślać jakichś pomysłów. Ale przez ten cały czas, gdy była ta przerwa prawie już dwumiesięczna, wcale się nie leniłem, dużo robiłem, dużo budowałem. Akurat co takiego budowałem? Już planuję zrobić drugi sezon zbudowania średniowiecznego miasta i największym błędem w tej serii to było to, że budowle nie były oryginalne, że nie było to... Po prostu były dosyć podobne budowle, ale raczej dokładnie to były kilka rodzajów i występowały na przemian tak, żeby tylko ze sobą nie graniczyły takie same budynki. Teraz wymyśliłem dużo nowych budynków, w tym sześć kamienic, ale takich, co ich boki się dotykają, że jeden bok, że bok kamienicy pierwszej dotyka boku kamienicy drugiej. Mam takich sześć, najwyższa z nich ma cztery piętra, ale też są takie dwie mniejsze, takie zwykłe jakby domki, tylko że dwa, dwa piętra. Ale dobra, czyli więcej wam nie będę spoilerować, poza tym, że na pewno dużo budynków powymyślałem. Zaprojektowałem, jest ich chyba z ponad czterdzieści, około pięćdziesięciu.
I też już to miasto bardziej zaplanuję lepiej. Będzie to na lepszym świecie, więc będzie też dużo więcej odcinków, co może dać wam jakby taką gwarancję, że na pewno odcinki będą częściej, że nie będzie tak, że pokazuję latam i to nie jest do końca aż takie ciekawe, ale na przykład byłbym, na przykład bym budował i na jakąś fajną muzykę, to już byłoby lepiej. Więc myślę, że takie odcinki by, pomimo tego, że większość taki, takiego odcinka to właśnie był, byłoby przyspieszone tempo, to i tak myślę, że raczej wam by to odpowiadało takie coś, że pokazuję, jak to zbudować. Bo na pewno wielu osobom by się przydało takie coś, że jak pokazuję, jak buduję. No bo naprawdę dużo osób, nie chcę się chwalić, ale pisze mi, że świetnie buduję. Że, e, mówię to, żeby nie było, że się przechwalam, ale... Dobra, więc też myślę nad jakimiś poradnikami, jak zrobić jakąś bazę na survivalu, bo szczerze mówiąc, żeby nie było, że się chwalę, ta moja baza na survivalu jest według mnie genialna, choć prosta, ale jest naprawdę świetna. W niej jest też dużo inspiracji, zaraz tu zginę, bo za dużo szkie... Ile ich tu jest? No, jak tak można? Ja stąd uciekam. Ale tak, jak chodzi o odcinki survivalu, to nie będą tylko zbudowania albo jakiś exploring, że w sensie będę zwiedzać jakieś jaskinie, nie, będzie takie, będą też odcinki na modach. Dobra, nie teraz, bo zaraz mnie zabiją. Ale kontynuując, te odcinki będą też na modach, będzie mod Better Dungeons, nowsze pliki i Mo Creatures, Rei's Minimap, Optifine standardowo i Forge. Ale też chyba tam będzie Myliner. Nie wiem, jak to się wymawia, pewnie źle wymo- wymówiłem. Ale na pewno będzie ta seria ciekawa. Gdy już wiem, jakie błędy robiłem, jakie popełniłem i wiem, jak je naprawić, to myślę, że ta seria będzie bardzo udana, tak samo jak z budowy średniowiecznego miasta. Dobra, już się tutaj rozgadałem, chyba nagrywam już długo, ale nie wiem, jaki poziom? Nie wiem. Chyba... A nieważne, dobra. Kolejny poziom. Pająki razy dwa. Mam nadzieję, że tym razem będzie trochę trudniej. Chociaż w sumie zobaczymy. <clears throat> Zobaczymy.
Nie, nic. Kurde, czemu tu ich nie ma? Jakoś dziwnie... To jest po prostu dziwne, że ich tutaj nie ma w ogóle. Że na początku niby jest pokazane, że będą się respić, a jednak potem już... A jednak ich nie ma, ale dopiero potem się respią. No i to jest y, taki większy błąd tej mapy, ale ogólnie ta mapa jest naprawdę w porządku, polecam zagrać. Oczywiście ta mapa jest na stare wersje. Testowałem na jeden osiem i nie działa na tej wersji. Więc jak... Więc radzę komuś zagrać na przykład na jeden kropka jeden albo jeden piątce. Też się fajnie gra. Kurde, tam tu za dużo tych całych śmieci w ekwipunku. Nie, nie potrzebuję tego. A i taka ciekawostka. W tych dozownikach, <clears throat> co są tam na górze, yy, są właśnie te zbroje jak, jakby takim staku, że nie, że jedna sztuka, tylko jest tam aż całe sześćdziesiąt cztery na jednym polu. Na przykład żelaznych butów. No i to mnie zastanawia, jak takie coś można przywołać. Pewnie komendami, ale... Dobra, nieważne. Ciekawie, co będzie. Pewnie razy... Tak, dwa. A, i jeszcze... Jak to oglądacie, to was też proszę, żebyście napisali, co według was w tym odcinku było najciekawsze i najfajniejsze. Co było najlepsze, albo co jest do poprawy, żeby było, żeby był odcinek ciekawy, bo takie coś, czy taka szczegółowa, szczegółowa opinia naprawdę bardzo pomaga przy tworzeniu kolejnych filmów, bo dzięki temu wiem, co robię źle, a co dobrze. Więc jeśli ktoś ma czas, to niech napisze komentarz z taką bardziej szczegółową opinią niż zwykle osiem na dziesięć odcinek albo dziesięć na dziesięć. To mi się bardzo... Nie wierzę. Nie. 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 Nie wierzę w to. Oj, oj, oj. Nie. Nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Nie. Jak mówiłem, mogłem zginąć i będziecie, i będziecie mieli ze mnie bekę. Albo... Dobra, zginę pewnie drugi raz. <clears throat> Dobra, to nic, zbierze się na nowy ekwipunek.
A, dobra, zobaczmy co mam. Kamienny miecz. Nie jest tragicznie, ale dobrze też nie jest. Ale szkoda, że straciłem aż tyle fajnych rzeczy, ale przynajmniej odcinek nie będzie taki, że e, wszystko proste, łatwe, <clears throat> szybko, poziomy, że jakby coraz łatwiej mi idzie z poziomami. Nie, nie, tylko nie to, no. Czemu akurat szkielet, a nie zombie, no. Czemu? Jeszcze pająki, no. Za co, no. I zginę jak zwykle, dobra. Poczekamy sobie trochę, aż się wybiją. Trochę to potrwa, nie wiem. Z... Nie no, ale po co mi, e, dlaczego mi to służy, że jak e, ja umiem, że na mapie jakby jest e, ciągle... E, ja jestem jako ciągle gracz, no i te szkielety moby mnie widzą, no i do mnie strzelają. No i też e, jak czekam, to po prostu chodzi mi o to, żebym przeczekał tą falę, no bo raczej wątpię, żebym nie zginął kolejny raz. Dobra, już może to był jednak zły pomysł. Albo i nie. O, jest coś diamentowego. Dobra, może strącę je do lawy. Dawać za mną. Okej, kilka poszło. Poszło kilka. Odcinek będzie trochę... Nie będzie aż taki nudny. Dużo raz zginę. Nie wiem, jak ktoś... O, od razu klikłem. Jak ktoś to ogląda do końca, to niech podliczy wszystkie moje zgony i napisze w komentarzach. Chętnie bym takie coś sobie po, e, pooglądał. Byłoby to ciekawe, fajne, gdyby ktoś takie coś zrobił. Dobra, ginie. Więc tak. Nie jest aż tak tragicznie, przynajmniej. Pewnie jeszcze raz, <clears throat> raz zginę, ale dobra. W końcu to jest tylko odcinek. To chodzi o to, żeby też widzom się to podobało. Ale gdybym zregenerował sobie do końca życie, to może bym trochę dłużej pożył, ale i tak bym zginął. Ale kurde, szkoda, że wpadłem do lewy, bo tam miałem złote jabłko. Mogłoby mi się przydać.
Dobra, chlebek zjem. Ale nie ma to jak stracić najlepsze rzeczy. Dobra, to już chyba będzie ostatni poziom i jak mi się wydaje, to z góry będą lecieć ciastka, diament, jakieś inne rzeczy. Dobra, mam pełne życie. I marną... Nie. Nie, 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 tylko nie to. Jak obstawiać, ile razy zginę ty? Podczas tej fali dwa, trzy razy? Może trochę dłużej pożyję. Ale grunt, żebym nie wpadł do lawy. Fuck, nie. Idź, idź stąd. No. Co, co jest? No, ginć. Nie, buty. No i znowu od początku. To jest wnerwiające. No, zdychać. O, przynajmniej dużo pająków spadło. To jest dobre. To jest dobre. Wszystko co dobre w końcu się kiedyś kończy, jak zwykle. Nie. O, ost- ostatni poziom. <clears throat> Szybko, szybko, dawaj, dawaj, dawaj mi to. Życie. Miecz, szybko. No idź stąd, no. To jest wredne, te moby są. Dobra, więc tak, to jest już ostatni poziom, więc będę już odcinek kończyć, nie chcę przedłużać. Choć pewnie tak ten odcinek trwa już piętnaście dwadzieścia minut. Ale myślę, że to jest taka op- optymalna ilość. Tak, mam mnóstwo ciastek. Po co mi teraz te ciastka? No i dobra, no to widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że tym razem nie będzie tak, że nie wrzucę odcinka. Ale myślę, żeby mi się udało chociaż wrzucić odcinek informacyjny w, so- w przyszłą sobotę. Jak, jako taki, co zamierzam robić na kanale. Żebym na tym odcinku trochę powiedziałem, ale nie omówiłem tego do końca, więc w takim odcinku informacyjnym bym dokładnie wszystko opowiedział, co planuję i jak to będzie wyglądać. Ale tymczasem to się z wami żegnam. Mam, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał, że miło go obejrzeliście, że podliczyliście wszystkie moje zgony i mieliście z tego, dobra, nieważne, ale dobra, kończymy już.